Dlaczego pytałeś o tej dwunastolatki? Co ty zrobiłeś? Czemu?
Ja nie wiedział! Wyrób tytoniowy szkodzi twojemu zdrowiu i powoduje uzależnienie. W ogóle wy widzowie, wiecie, że ja się z Cośkiem koleguję? Nie, kurwa, to jest sam interes, my tu tylko content robimy. Tak naprawdę to my się nie znamy.
Jaki content? Jesteś debilem chyba. Przepraszam, przepraszam, pisku mi się.
Przepraszam, to te dzieci w piwnicy.
Ale ja nawet piwnicy nie mam.
Znaczy co? Ja nie wiedział.
Ja i piwnicy nawet nie mam, autentycznie. Mój dom...
Ja piwnicy nawet nie miał.
Mój dom aktualnie nie posiada nawet piwnicy, to jest smutne.
Ja nie posiadam domu. Co, ja wam powiem, jak wygląda życie Cośka. Cosiek tak naprawdę ma taki swój przenośny komputer, nosi go na plecach, na plecaku, co nie? I on, kiedy obczaja, kiedy jacy ludzie jadą na wakacje i wtedy on się włamuje do tego domu, jego dom, nagrywa tam film. Cosiek, true story. Krzysiu!
Mlecyk!
Plecyk ostatni w tym sezonie. Gdzie jest Cosiek? Cosiek!
Dobrze, czerwony klan, tak? Dobra, super, już cię widzę. I Defons psie jaja. Ale psie jaja to było hasło, a nie twój nick, debilu.
Hasło to 2137.
Ale, a w sumie, po co ty mi podałeś hasło?
I tak nie znajdą. Bo to jest tylko przez Steam.
W sumie rację, ale...
Bo to jest było ustawione tylko przez dom. Dobra, to teraz ty się zajmujesz domem, ty jesteś gosposią, a ja idę w tripa.
Nie.
I żeby nie było, pójdę w drugą stronę. Wracam się. Zostaw go! Zostaw Joe'a!
Ale ja z nim tu będę siedział.
Dobra. Zwal mu konia.
Cześć, Joe.
Zostaw go! Nie! Dzień dobry, Polsko! Jesteśmy w słonecznej Małopolsce. Jest ze mną 18-letni Krzysztof Cosiek.
Nawet nie podawaj, nie mów mojego nazwiska.
Spokojnie, profesjonalnie. Gadaj, co napisałeś do tej 14-latki?
Ale ja nawet nie piszę do wiekowych osób.
Co napisałeś do mnie?
Nawet do ciebie nie piszę. Właśnie. Będę służyć ci radą, jeśli nie wiesz co zrobić, porozmawiaj ze mną. Zamknij. Szczęścia. Brak domu to dla mnie nic nowego, ale chętnie bym wprowadził jakieś zmiany. Cała ta przestrzeń tylko dla mnie. Naprawdę dziękuję. Las to fajne miejsce, lubię wędrówki po tutejszych szlakach.
Widzisz, podoba mu się to, co mu tam zrobiłem. Wiedziałem, że Joe ma gust.
Chcę wyjść. Wypuść mnie. Wypuść mnie.
Zostajesz z Joe'em na zawsze. <laughs>
Ja chcę wyjść, tato.
Nie wyjdziesz.
O, to dziura.
Synu, nie wyjdziesz.
Tylko nie wypuść naszego klienta. To nie jest wcale więzień naszego obozu wakacyjnego.
Azkabanu.
Więzień Azkabanu. Harry Potter.
Harry Potter.
Przeczytaliście Harry'ego Pottera? Tak! Przeczytałem go całego!
Nasram ci do dupy.
Obiecujesz?
Jak to mówią.
Wszedłem do jakiegoś cave'a. O, tu się... Ciemno, ciemno. Postawę pochodnie. Dzbana rozwalę, dostałem świetlika.
Te mleczyka znalazłem. Mam mlecza.
Mlecyk! Ostatni syn sezonu.
Dobra, uspokój się.
Wpadłem do jakiejś brudnej wody.
Ale nie, to jest nagietek. A to prawie to samo co...
To jest napletek?
Nagietek. To prawie to samo co mlecz.
<laughs> To prawie to samo co napletek.
Chyba twój ma tak samo. A, przepraszam.
O, slime utknął. Hojojo. Smutno.
Hoja! Przepraszam, już nie.
Nie, spokojnie. Czasem tak trzeba.
Prawda, tak nie trzeba. Siostra mi teraz wysyła jakieś głosów. Fajnie.
Ja tam nie wchodzę, bo tam jest jakieś bajoro.
O, ryba! Rybę mam! Ryba! Cyk.
I co to jest?
Będę bił rybę. Zabiłem rybę. O Jezus Maria.
Kurwa! O!
Gdzie ja jestem jakiś tych? Co to jest za miejsce? Brak przeciwników w pobliżu. Jak to? Pustynia! Uuu!
Pustynia? O, to może będą takie te mrówki, mrówkowe coś tam podziemia.
O, i ciekawe, że kaktusa trzeba bić siekierą, ale drewno już kilofem.
Ale w Minecrafcie też tak to działa, że trzeba, w sensie nie trzeba, ale lepiej się kopie siekierą.
W Minecrafcie wszystkim wykopiesz.
No, trochę tak.
Zbieram kaktusa.
Nie no, chujowo tu jest. Wracam do domu.
To co to jest? O.
Idę w drugą stronę.
No chodź do mnie, ej, bo ja już tam byłem na drugiej stronie, musisz do mnie podejść.
Ale ja bardziej. Aha, mam do ciebie iść.
Tak, bo samemu się boję, a tu jakiś tam niebieski.
Dobra, idę do ciebie.
No nie.
Głęboko tu.
Nie.
Co?
Żydzi idą.
Co? Co? O nie! O nie! O nie!
Idą po mnie <laughs> znowu, zabiorą mi moje dupsko. Chryste Panie.
A, skoczył mi na mordę! Skoczył mi... A! Stać.
Pomóż mi szybko.
No idę, idę, jestem coraz bliżej, jestem coraz bliżej.
A ja jestem coraz dalej, bo od ciebie uciekam prosto. Teraz sobie.
O ty kurwo.
Ale z tobą łatwo.
Ty kurwo.
I za pochodniami.
A! Ej, wpadłem do jakiejś... do wody.
Ok.
Kurwa, czemu nie mogę? Ej! Ej! Jestem coraz głębiej! O kurwa!
A ja jestem w kewie, super.
O! Czekaj, czekaj, bo ja kurwa...
Co ci się stało? Gdzie ty jesteś, ej?
Wpadłem do wody. I było tam głęboko i zombie to...
Debil.
Ja pierdolę, tam się wyjść nie dało z tej... Czemu, gdzie ty mnie gdzieś zaprowadzi?
No ja cię do siebie prowadziłem, a to, że ty debilu wpadłeś do jakiejś dziury, to nie moja wina.
No kurwa, ciemno było. Bo tam ciemno było.
O, jestem... O kurde, ale miejsce znalazłem.
Idę jeszcze raz do ciebie.
Nie musisz. Kowadełko. Hu.
Ale chcę.
Co to? Straszna noc dla alchemii. Pianino.
Znowu mam Ej, czemu ja nie mam zbroi?
O kurde, ale mam!
A, bo tutaj mam.
Ale mam rzeczy. Chryste, Panie Jezu.
O Jezus, znowu wyborcy PiSu do mnie idą.
Jezu, ile tu jest slime'ów? Nie! Masz!
No ale mi się nie waż umierać.
Umrę. Palcie się, palcie się, skurwysyny. Dobra, pali się. Spaliłem go, spaliłem go. Tak, nie powiem co.
Bardzo dobrze.
Wolę tego nie mówić.
Kurwa, znowu wpadłem na jakieś dziury, czemu...
O! A ja znalazłem kolejny. Złoto, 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 złoto.
Już drogi w Polsce są lepsze niż tutaj.
Wypierdzielaj, żółty slajmie, idź stąd. Mama się nie lubi, idź stąd, ej. Ej. Stąd. Odsuń się. A nie.
No nie, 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 kurwa!
Jezus Maria, czemu ty No znalazłem lustro. Jest, mamy lustro. Super, o to chodziło. Mamy lustro.
Co daje lustro?
Nie wiem.
Ja może zostanę w domu <laughs> jednak.
No, dla ciebie to na pewno lepsze będzie.
Co by tu można było zrobić?
To za wiele.
Pomyślmy.
O nie.
Ja bym przeniósł te wszystkie craftingowe rzeczy w jedno miejsce, ponieważ jak będą osobno, to wtedy nie będą działać inne funkcje.
Ale... Rób, możesz sobie ustawić co chcesz.
No.
Mam obojętność. Zawsze. Jak ustawisz, masz wolną rękę.
Dobra.
Ej, bo nie wiem czy wiesz, ale... Jakiś wybor, ten pistolet do ciebie idzie.
Gdzie?
No podpalę go.
Kurwa.
O, oko, oko.
Pierdala.
Ja muszę go spalić, muszę podpalić.
Jest podpalony, podpalony, podpalony!
Napierdalamy ich.
Co jest grane?
W tym świecie nie ma wyborca na wyborców PiSu. Ani na konfederatów.
Hi hi ha ha. O, gwiazda.
Wypierdalaj mi stąd!
Ej, no spokojnie, spokojnie.
Kurwa!
Patrz w ogóle, jak ja szybko chodzę, ej, patrz.
Co ty masz? Co ty masz? Ale fajne. Ale fajne.
Znalazłem.
Fajnie. Ja muszę w dzień też iść w jakiegoś tripa, bo w nocy to trochę niebezpiecznie i nic nie widać.
Jakby co to masz gościa w domu.
No siema!
A!
Jak ci wypierdoliło? Siema.
O, tam jest.
Przydałby mi się lepszy miecz, bo to jest trochę chujowe.
Też? Proszę.
Masz? O, dobra, daj, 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 daj.
Znaczy, już ci go dam.
Dawaj mi.
Sowa!
Dziękuję bardzo. Co was po coś potrzebna?
Nie, ale jej zajebałem.
Jak ty to zrobiłeś?
Co?
Jak to zrobiłeś?
Znalazłem.
A, okej, myślałem, że zrobiłeś.
Dobra, już jest dzień prawie. Okej, dobra, dawaj, chodź ze mną.
Ja nie mogę się tak wspiąć.
Wiem. W tych drzewach nic nie ma, także nie warto tam iść.
A, no to dobra, no to chujowo. O, słoneczniki.
Uderzeniem leczę. Okej, tu uważaj, bo tu jest woda.
No kurwa, wolniej.
Bardzo wolno.
Ja jestem stary.
Stary, ale faktycznie różnice wielkie. Chodź, sprawdzimy sobie tutaj cave'a.
Dobra, sprawdzamy cave'a. I chuja, tu nic tu nie ma.
Będzie. Poczekaj, na dole coś będzie.
Mówiłem, że tu nic nie ma.
Dobra, dobra, ja tam.
Ja znam się na dziurach.
Swojej mamy chyba. Już nie.
To już za dużo.
Przepraszam, nie przepraszam, nie chciałem. Tylko.
Szanujcie swoje mamy. One dużo dla was zrobiły, szanujcie.
Dopóki je macie, pamiętajcie.
A zwłaszcza te stepujące mamy.
O, debilem jestem.
Ja pierdolę.
Nie, stój, stój, ja już ci wyjdę.
O, kurwa, ale szybko przyszedłeś.
Ciekawe dlaczego.
Też chcę takie buty, takie szybko biegi.
Nie dla psa. Jezusem, jesteś, ty chodzisz po wodzie.
Nie jest... O właśnie, nie, właśnie nie chodzę, to jest ten problem.
Słaby jesteś. O, srebro, srebro, bierz, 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 bierz.
Tutaj właśnie mówię o...
Nic nie powiedziałeś.
Nie, to jest ołów, to jest ołów, to jest ołów.
Ale tak, tak i tak ci się przyda. A tu jest zimowy biom. Chciałem cię właśnie na niego zaprowadzić.
Gówno.
Okej, zjedz je równo, nie wiem.
Zjedz kakałem. Nie czekaj, jak to było. Posyp kakałem, zjedz ze smakiem, tak.
O!
Jakoś tak nie pamiętam, jak były te rymowanki, ale śmieszne.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie tu jest.
Tata mnie zawsze tak uczył. I czemu od razu po zimie jest pustynia?
Bez sensu.
Co ja mam na pustyni robić?
Przydałoby się znaleźć jakiś biom szkarłatny.
Właśnie... Chyba znalazłem szkarłat.
Tak?
Tak, mam szkarłat.
O kurwa, ale wpytę. Dobra, idę do ciebie.
O nie, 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 nie! Zapitalaj, zapitalaj, biegnij, biegnij! Dobrze, dobrze, że jestem szybki. O!
I...
O, co to jest?
Ale widzisz, dałem szkarłat jednak.
O!
O kurwa, co to za pyskacz?
To mój tata, a żartowałem. <laughs>
Tato, wróciłeś! Tato, co ci się stało?
Masz heada, masz heada.
Tato, are you okay?
To są... Taka nie...
Tato!
Dobra, ale mamy szkarłat, ej. To możemy na bossa iść pierwszego.
O Cthulhu.
Nie, w sensie możemy mózg zabić.
A, mózg Cthulhu.
Tak.
Okej.
Ale wiesz, bo mnie mózg zabił ostatnio, tak. O, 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 o! Serce dostałeś.
No wiem, wiem.
I koronę jeszcze jakąś.
W sensie to nie ma korona, tylko krąg. Kręg. On jest useless totalnie.
Kręgosłup?
Ale napierdalają tutaj.
O, Jezus, ile tego pająk jeszcze jakiś tu jest?
Jajks, pająk.
Pająk, boję się pająk, Spiderman zielony. Chodź tu. Jezus Maria, oni nic mi tam nie zrobią.
Napierdalamy ich. Jesteśmy kurwa nie do pokonania.
A, bo ja mam tą włócznię śmieszną, dobra, chodź. O, jest kopalnia pod nami. Zaraz się kopiemy w dół.
Czyli... Będzie bosik? Będzie bosik?
Mam nadzieję, że się uda.
On bardzo ciężki jest.
Nie no, aż tak to nie.
Myślisz, że nam się uda za pierwszym razem?
Powinno tak. O, mamy zejście do kopalni, chodź. Plecy, plecy, plecy.
Za tobą, za tobą! No właśnie. Chodź tu, kurwi.
No dawaj, no, no, no dawaj, no, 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 zabij.
Chodź tu, kacapie!
Chodź, chcesz się jebać, chcesz się jebać? No to. O, skaczę! O, chodź, chodź, chodź. Ej, a ty masz młot czy nie?
Czekaj, czekaj na mnie. Mam.
Masz młot?
No.
To dobrze, bo przyda się młot. Do niszczenia tych takich. I mamy za słabe kilofy. O kurde, nie mam HP, nie mam HP.
Ja cię kryję. Nie masz czym się zregenerować?
Czekaj, pomóż mi.
O kurwa. <laughs>
Nie zdążyłem.
Czemu to psujesz? Ja tu budowałem dom dla naszej ofiary, znaczy dla naszego kupca. Już u mnie, następny odcinek już u mnie.
Zamek. Tak, u Jestera, Drunk Jestera, pijanego pajaca Zbigniewa będzie kolejny odcinek. Dobrze, widzowie, trzymajcie się, miłego weekendu wam życzę, trzymajcie się, jest praktycznie północ, także no ja umieram.
Spoko, spoko.
I co, no... Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się.